Siemanko wszystkim, z tej strony Szkapa. Zapraszam tutaj do naszego zoo. Troszkę tutaj podziałamy w naszym zoo. No i wypadałoby coś zrobić ciekawego, nie? Nie tylko tutaj jakieś takie rzeczy, które robimy cały czas dotychczas, można powiedzieć. Czyli właśnie to, co teraz robimy, sprzątania, tylko coś, czego nie, co było, ale nie było, nie? Gadam od głupot na pewno, <laughs> ale dobra, pozbieramy tutaj, obrobimy sobie parę zwierzątek, no bo wiecie, no mamy tutaj troszkę syfu, trzeba pokarmić zwierzątka. Tu mamy zebrać 80 śmieci. A, coś mi się poprzestawiało. Co to się narobiło? Co to się narobiło? Gdzie mnie to wywaliło? Tutaj kaska. A właśnie, aktualnie przy nakręcaniu tego odcinka trwa nowy event słoneczny. Coś takiego, nie wiem jak to się nazywa dokładnie, ale taki event, że się słońce zbiera. Możliwe, że odcinek wyjdzie, jeżeli już będzie jakiś czas po evencie, wiecie? Więc się tym nie przejmujcie, bo one są w różnym czasie nagrywane. Po prostu jak mam czas, to nagrywam. Więc się tym nie przejmujcie, ja wam pokażę, ile ja mam. A w sumie widzicie, że mam 3000 dopiero. O, wspaniale, dobra, zrobiło się. Jeszcze jedno jakieś. W sumie dużo zwierzątek już było poobrabianych, więc wystarczy im tylko dać troszkę jedzenia, czy tam troszkę czegoś i mają wszystko zrobione. Tutaj rozmnażamy teraz zebry. W sumie muszę spróbować osiołki rozmnożyć. Czemu nie mogę osiołków rozmnożyć? Aha, chyba tam stajnię trzeba mieć większą. No te stajnie najbardziej to męczy, że większość jest za diamenty i nie idzie rozmnożyć zwierząta, które są potrzebne na misję, nie? I stoją te misje, misje, nic z nimi nie idzie zrobić. Bo na przykład chyba te nawet mamy... A tu mamy 120. A, bo tu nie mamy tego. Nie mamy drugiego, więc nie było rozmnażane. Nie mamy dwie. A, stajnia na trzeci jest potrzebny, widzicie? To tutaj możemy sobie ulepszyć za 6000. Spokojnie. Tutaj mamy, no to akurat to idzie na trzeci. Tutaj za 48 na trzeci. Ale można rozmnażać, dobra.
Tak się staram przynajmniej jedną stajnię z jednego rodzaju, żeby mieć na trzeci. Tak będę musiał zrobić, nie wiem, chyba z tymi właśnie jest problem. Tak, tu jest problem, widzicie? To jest ogromny problem, 288 diamentów. I nie mogę rozmnożyć, bo stajnia na trzeci. Przynajmniej jedną taką stajnię, żebym rozmnożył, wtedy mogę ją przekładać między innymi zoo. Póki dają taką możliwość, to jest dobre. Gorzej jak to zlikwidują. To w sumie będzie bezsensowne, jak to zlikwidują, że do każdego zwierzątka ten, to po prostu nikt tego nie będzie rozmnażał, bo to się nie będzie opłacać. Tutaj postawiłem to sobie w ostatnich odcineczkach, to widzicie. Mamy troszkę jeszcze tego do pozbierania. Śmieci, naprawić to. Tutaj już chyba mamy wszystko. Przejdziemy sobie to jeszcze, ale chyba z tej strony już jest wszystko. Jeszcze te. Tutaj pojedziemy w dół, a tutaj właśnie o, już następne są do zebrania. Jeszcze mi się nie udało nazbierać, po prostu no jak się chodzi do pracy, jak się coś robi, to nie ma szans, tak by trzeba było siedzieć co ile? Co 50, co 2 godziny po prostu to zbierać, wtedy uzbierać. Jeżeli ktoś ma wolne wakacje, spokojnie to zrobi. Jeżeli ktoś chodzi do pracy czy coś, no nie ma szans tego zbierać co 2 godziny. Więc nie ma szans tego dozbierać. Zawsze mi brakuje koło tak 2000, 3000. Zawsze mi tak braknie. Przeważnie tak wychodzi, że za 50 zł, jeżeli tam dokupię, akurat na telefonie tyle mam, więc na telefonie dokupię tych monetek, to i wpada mi jakieś zwierzątko nowe, no i wpadają mi te i później mam dwa zwierzątka. No teraz jakbym brał, to bym sobie wymienił, nie, zwierzątko na ośmiorniczkę, jakby tam jakieś mi wpadło. Bo mamy jedną ośmiorniczkę, a można by było mieć drugą. Albo w sumie na tego takiego żółwia, bo ten żółw taki jest bardziej potrzebny niż ośmiorniczka. Albo spróbujemy zapytać, czy wymienią nam po prostu na zwierzęta z premium zwierzątka na normalne zwierzątko. O, o tośmy jeszcze nie pytali supportu. Spróbujemy kiedyś zapytać, jak wykupię jakieś zwierzątko. Czy na przykład nosorożca drugiego, czy mi dają, nie? No co? Czy mi dają na przykład za tamte zwierzątko kartę nosorożca, albo czegoś, czego nie mam, nie? Wiecie, dla nich to według mnie nie powinno być różnicy. Zapłacone mają, kasę zgarnęli, więc czy dają ci zwierzątko premium, które jest do wykupienia, czy dają ci zwierzątko, które możesz sam sobie zdobyć w grze, a ty go chcesz za kasę, no to jest chyba dla nich zysk, nie? Ale spróbujemy taką wiadomość do nich wysłać. Zobaczymy, co nam odpiszą.
Więc czuję się, że takie coś za parę odcinków zrobimy. Nie będę wam już przedstawiał, jak pisałem. Mogę wam później pokazać, jaką wiadomość po prostu napisałem, co mi odpisali. Chcę wam pokazać. Tu jest też dżunglowego, prawie nic nie umiem rozmnażać, bo nie mam żadnej stajni rozbudowanej. A tu jest praktycznie każda stajnia jest za kasę do rozbudowania. No, tu jeszcze mamy tego trochę do zrobienia. Ale patrzcie, dzisiaj nam to szybko idzie. Mamy podlane wszystko, prawie zrobione. O, ile tego tu jest. Jo, cię kręcę. Mam ponad 1200 tutaj tych do podlania, bo jak mi wyskakuje ten, to mi tak pokazuje 1200 coś. Więc to jest naprawdę masę. Patrzcie, teraz tak staniemy. Mamy 291 tysięcy, tak? Expa. Potrzebujemy jeszcze tyle, nie? Ja już połowę podlałem, no została tutaj jedna część tylko do podlania, więc to też nie jest, że tu tego będzie też aż tyle. Już coś zostało podlanego, ale zobaczymy, ile tam będzie z tego wszystkiego. Myśmy podlali i przerobimy tutaj zwierzątka do końca. Tutaj jeszcze pokarmimy troszkę. Widzę, że jest was dosyć dużo oglądających, bo widzę po wyświetlenia tutaj z tej gry, ale nie wszyscy subskrybują. Widzę, że mało jest właśnie subskrybujących kanał, więc zapraszam do subskrybowania. Jak chociaż oglądacie co jakiś czas, nie mówię, że musicie wszystkie odcinki oglądać, ale co jakiś czas oglądacie, że się wam podobają, czy oglądacie tylko z tej gry na przykład, to zapraszam do subskrypcji. No zbieramy do 1000, mamy chyba 780 albo coś takiego, albo 770, coś takiego. No niecałe 800 subskrypcji mamy. Zbieramy do 1000, chcemy jak najszybciej uzbierać, więc zapraszam do zasubskrybowania kanału. Zawsze to jest miło, że jak widzicie, że ktoś ogląda, zasubskrybuje was, a nie tylko tak z uskoku, bo się film wyświetli i sobie obejrzy na YouTubie. Dobra, tutaiśmy to obrobili, więc warto by było coś zrobić, nie? Nazbieraliśmy już tutaj 500 prawie tysięcy, no trochę ubydzie nam tego, no wiecie, zaś zbieramy do miliona tutaj zbieramy, żeby zaś skrzynki kupywać, bo teraz mamy takie, wam pokażę, takie coś. <clears throat> Tutaj jeszcze jeden dzień, 2 dni, 3, 4, 5, 6, 7 dni. Za 7 dni wykupimy tego i 2, 4 będziemy mieć, 4 będziemy mieć, to obstawiam, że to będzie 6000 chyba. Czekajcie, bo chyba źle liczę. 4 będziemy mieć, 10, 9, nie, 10. Za dwie jest chyba 8000, nie? No to za 6, za 4 by było 6000. No to 6000 będziemy potrzebować tego na użycie tego. No i myślę, że jeżeli byśmy mieli tutaj później coś zostało, to w końcu byśmy coś wykupili jeszcze tutaj z tych. No w sumie no nie możemy wykupić, bo musimy nazbierać 10 tysięcy ponownie. Ponownie musimy nazbierać 10 tysięcy, no bo nie mogę zejść poniżej 10 tysięcy, bo tak jak widzicie, teraz spadło w tym miesiącu, a nie ma szans, żeby w miesiąc... O, i tu bym musiał dopłacić 75 diamentów, nie? Bo nie mam 10 tysięcy. Żebym w miesiąc tam trwania tutaj tego kalendarzyka, nawet nie cały miesiąc, bo tutaj do tego dnia jedynie, przez tyle dni nazbierał 10 tysięcy tych odznaczeń, nie? Żeby mieć, bo jak tu wiecie, to znów sobie zawalę, tak jak sobie raz już zawaliłem. No to nie chcę właśnie schodzić poniżej 10 tysięcy. No później bym musiał te skrzynki tutaj tu otwierać, żeby zdobyć przynajmniej te, żeby po 500 dostać, nie? A tych skrzynek nie chcę otwierać. Wiecie dlaczego? No bo za 2-3 miesiące znów się zmieni zwierzaczek i będę mógł otworzyć. Wtedy będę miał za darmo nowego zwierzaczka, nie? Tu patrzcie, mam 7, czyli po dwie na zwierzaczka, 2, 4, 5, 6, czyli 3 zwierzaczki. Jeżeli by się tu pojawiły jakieś inne, czyli mam 3 zwierzaczki za darmo. O, bym se kliknął, kurna. Tu jest legendarny kufer. A może tutaj w tym nawet dostaniemy? Dostaniemy? Nie, to jest retro. To jest ten zwyczajny, ten i retro. No to tego legendarnego nie dostaniemy. No nie chcą nam go dawać. Może tutaj jest legendarny. Nie, tutaj też jest retro. No nie chcą nam go dawać. Wiecie, tam myślę sobie, bo niektórzy po prostu jak nie są w stanie nazbierać na to wiedzą, no to kufra, kupujecie kufra i z kufra zawsze coś wam może wypaść, nie? Ja nie wiem, mnie się wydaje, że te w sumie te ozdoby, no to jest, że macie event, przechodzicie, że co, to jest dekoracja, ja to w sumie uznaję, że mi to jest niepotrzebne. Jedynie tutaj miejsce zajmuje, co by jakieś dekoracje robić, płotki. Tutaj tak, rozumiem. Przy zwierzętkach sobie udekorować, tak, to rozumiem, ale takie Ja po prostu się nawet zastanawiam, czy nie usunąć tych kwiatków wszystkich. Te kwiatki głównie są na level, żeby levelować, nie? Trochę wam tam tych ludzi dają, ale jak ktoś wchodzi 2-3 razy dziennie, to nie ma różnicy, bo i tak te pieniądze się mu nazbierają. A tak widzicie, mam tylko zwierzątka. Tutaj pełno roślin, no bo nie umiem tu postawić, co tak? Nie mam tam drogi, nie mam dojścia do tego pola. Tutaj wystarczy mi tyle miejsca, żeby postawić, więc tutaj coś mogę mieć postawione. Ale jeżeli bym umiał tutaj troszkę zrobić i dojść tutaj z tymi z wybiegami, no to stawiam wybiegi. Tak samo tutaj. Widzicie, tutaj nie umiem dojść z wybiegami i temu tutaj wszystko jest, nie? Postawione, ale tak to bym to wszystko wywalił. Wywaliłbym to wszystko i stawiał wybiegi. Dobra, coś zrobimy. Można powiedzieć, o, wprowadzimy sobie, tutaj mamy wolne. Mamy tutaj to zwierzątko, ono już tu dawno nam kwitnie, żeśmy go zdobyli, a nie jest wprowadzone, więc sobie go w dzisiejszym odcinku wprowadzimy. Surykatkę. Tak, ładnie wprowadzona. Mamy nowe zwierzątko. Pojemnik za 20. Kurde, nie mamy. Za 60 też nie mamy. Na 16 tysięcy możemy postawić. No i w stajni mi się nie opłaca stawiać, bo to wiecie. Tutaj możemy coś z tego sobie użyć. 3000. Nie jest to jakiś majątek. Nie jest to jakiś taki majątek, te 3000, a udekorujemy sobie. Co jeszcze możemy postawić? Tego już nie możemy, tu już wszystko mamy kupione. No wszystko jest za diamenty, no patrzcie. A tutaj drzewka możemy postawić za 16 tysięcy, no troszkę drogie. Troszkę drogie te drzewka za 16 tysięcy. Możemy ich aż 17 postawić, bo są drogie. Jak one wyglądają? Aha, takie malutkie drzewko. Ale nie mogę go wszędzie postawić, patrzcie. Czemu go nie mogę wszędzie postawić? Patrzcie, nigdzie go nie mogę postawić. No czemu?
Aha, to jest drzewko do zabawy, no. Dobra, ja myślałem, że to jest dekoracja. Dobra, już kapujemy. To jest drzewko do zabawy, więc drzewka nie można wszystkim zwierzętom stawiać, nie? No i teraz zaś nam ubędzie punktów, bo potrzebujemy... Wiecie co potrzebujemy? Potrzebujemy to, ale mamy 7 z 6, skompletujemy to. Dziękuję. I potrzebujemy to. Za 200. No potrzebujemy, musimy użyć. No nie ma, że boli. Wybiegi trzeba robić na fulla, żeby nie musieć pojedynczo stawiać. Dobra. Tak jak tutaj mam. Czekajcie, jeszcze dalej. Tutaj. Tutaj nie mam kuwetek i muszę ręcznie sprzątać, nie? A zobaczymy, może można postawić jakieś. Kuwetki wiem, że były drogie dosyć. Pień do zabawy, tu jest. Poidło dżungla 83 mam. Ile też to będzie kosztować? 1500. 1500. Może bym to użył. To ile to jest to, co miało być? Tak. To przynajmniej już jedne ptaszki będą miały. Już jedno będzie z głowy. No i mamy wszystko. Oprócz tego, nie? Tego nie mam w ogóle? Wydaje mi się, że jedną miałem gdzieś. Dobra, jest jedna, ale nie jest rozbudowana, no bo 80 diamentów. A tutaj potrzeba level drugi. Aha. Level drugi potrzeba, no to jednak ciężko. Ale mam jedną, ja sobie ją rozbuduję. Tutaj zimową też sobie zrobię jedną, już chyba nawet mam jedną. Tak, jest jedna, ale też od 66 poziomu dopiero można ją rozbudować. Czyli nawet jeszcze... Aha, mogę już hodować, ale nie mam tych. Dobra. No, to tutaj mamy, tutaj możemy zacząć nowy ten. Powiem wam tak, co my tu mamy? Tutaj chyba będzie ciężko, ale zobaczymy, co mamy. Tego mamy. Pawia mamy, tak, pawia wyszło użyć. Tu nie będę zaczynał konkursów, których nie mam. No, nie mamy za aktywnych ludzi w tym. Nie oddałem za dużo, no bo może nie mają, sam nie mam. Więc widzicie, po niewielkich ilościach, ale zbiera mi się na posągi. Więc zaczniemy tego pawia.
Konkurs na tego pawia. Pewnie nie mam żadnego do oddania. No, ile ten paw kosztuje? 4000. No przekażemy, żeby przynajmniej 10, konkurs 10 kart trzymać 4, żeby przynajmniej zdobyć. Teraz wam nie pokażę, na którym miejscu jestem, bo się nie da, to dopiero po 24 godzinach. Napiszemy. Caps lock włączony. O. I tutaj jakąś. Nie mam nic fajnego. A nie, nie idzie. Myślałem, że idzie i naklejkę z tym dać i z tym, nie? No. I tutaj zobaczymy, kto tu jest. Aktywny tu jest. Mati daje coś. Tu daje. Ten daje do Rio. Ten tak jakby stał. Tu mi też stoi. I ci mi tu coś oddają, nie? Tutaj zbieramy na następne miejsce. Niedługo uzbieramy następne miejsce, więc no jeszcze nam brakuje, no połowa, no ale jak uzbieramy, to zapraszam. Będziemy po prostu, wiecie, selekcjonować, kto tam angażuje się coś. No rozumiem, poprzedni konkurs oddawał się za diamenty, więc sam nie oddałem. Miałem parę świnek, oddałem, ale tutaj przekazujemy za 4000. No to myślę, że każdy spokojnie po te 10 tysięcy może oddać, bez niczego. To jest niewielka sumka, te 10 tysięcy. Jest praktycznie jeden dzień się zalogować do gry, czy dwa razy. Nie każdy ma rozbudowany na przykład dużo sklepów, wiecie, ale to przynajmniej tutaj z tego, ile tutaj dostaję? 5000 dostaję, no to na siódmym. No może niektórzy nie mają, ale chyba po 4000 dostawał na piątym, czy tam na którymś. No to mogą oddać, nie? Nie ma powiedziane, że nie są w stanie tego oddać. Bo tutaj sobie dałem świnkę, bo się mi rozmnażają. Jak ktoś mi powie, jak zdobyć... Ja tutaj muszę coś porobić. Chodzi mi o... Sam zapomniałem, o co mi chodzi, ale zaraz wam pokażę, o co mi chodzi.
O koale, o ciemną koalę. Ktoś wie może, jak ją zdobyć? Czy ona się dostaje z misji, czy z hodowania? Nie mam pojęcia właśnie, żeby ją zdobyć. Jak ktoś wie, niech pisze w komentarzach. No i tak, komentarze, to już mówiłem, mile widziane. Fajnie się czyta, jak się interesujecie grą, jak się wam podoba, jak coś nowego wam mogę pokazać. Łapka w górę, bo to tam motywuje, jak jest dużo łapek, wiecie, to tam fajnie, tak patrzę, gdzie się filmik podoba, że można robić następne, bo się podoba. Subskrypcja, każdy nowy, proszę o subskrypcję, kto ogląda filmiki, subskrypcja. To naprawdę nie boli kliknięcie subskrypcji, nic się wam nie stanie, jeżeli klikniecie. Jeżeli nie chcecie powiadomień dostawać, no to po prostu dzwoneczka nie zaznaczacie, ale subskrypcję możecie kliknąć. No i co? No i wszystko. Trochęśmy porobili. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnych odcineczkach. Tutaj króliczki do was machają ogonkami albo uszkami i narka.